Cześć, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj małe rozszerzenie a propos mojego ostatniego filmiku, który dodałem, jak przyspieszyć weryfikację w trafficmonsoon. Na stronie W drodze po milion znajdziecie artykuł, dzięki któremu dowiecie się, dlaczego wasze aplikacje o weryfikację zostają odrzucone. Jak widzicie, tutaj ten filmik został zamieszczony również dla osób, które go nie oglądały. Serdecznie polecam, bo naprawdę można sobie zweryfikować konto od ręki. Tutaj macie też kilka informacji odnośnie podawania, podawania naszych danych na stronie. Jakiś czas temu system wymagał od nas, abyśmy uzupełnili wszystkie dane, które brakuje, jak adres czy, czy miejscowość, nasz telefon, ale też pojawiła się data urodzenia, która, jak widzicie, nie jest z gwiazdeczką, nie jest wymagana. Jeśli jest podana zła data urodzenia, wasze wnioski również zostaną odrzucone. Bardzo często zdarza się tak, że podajecie w błędnej kolejności miesiąc z dniem. Jeśli ktoś urodził się na początku, powiedzmy, miesiąca tam do, do, do dwunastego, to bardzo często zdarza się, że jest pomylony miesiąc z dniem. Tutaj mamy przestawione to, nie ma tak jak jest u nas w Polsce to, że mamy dzień, miesiąc, rok. Tutaj mamy miesiąc, dzień, rok. I osoby, które mylą kolejność, które podają mm, też nieprawdziwe dane, bo tak też się zdarzało, e, no niestety ich konto nie zostanie zweryfikowane do czasu, kiedy te dane nie zostaną podane poprawnie, bo to musi się e, bardzo, bardzo mocno nakładać z waszymi dokumentami. Musi być to w stu procentach potwierdzone. Jakie są jeszcze przyczyny odrzucenia wniosków? Ano, na przykład zła rozdzielczość zdjęcia, moi drodzy. To też jest bardzo ważna kwestia, ponieważ no, tam też pracują ludzie, a nie maszyny i oni muszą widzieć ten tekst na tym dokumencie, aby, aby zweryfikować, czy, czy faktycznie wy to wy. To jest jedna właśnie z takich najważniejszych, z najważniejszych kwestii powody odrzucenia. Zdjęcie musi być w J P G u, bo inaczej też jak prześlecie w jakimś dziwnym formacie, jak to programy różne graficzne sobie nakładają, no to oni też nie mają do obsługi wszystkich, wszystkich aplikacji, także J P G jest najpewniejszą rzeczą i tutaj myślę, że, że to jest jedyny format, który powinien, w którym powinny zostać wysyłane, wysyłane te zdjęcia, inaczej system Wam tego nie przetworzy. Jeśli uda Wam się zweryfikować Wasze konto, to będziecie mieli e, oczywiście otwartą drogę do tego, aby zakupić sobie e, Wasze adpaki poprzez e, kartę kredytową. Jak widzicie, tutaj mamy Mamy napisane właśnie to okienko, w którym mamy możliwość zakupu, zakupu kartą. Po zakupie AdPacka, tak jak kupujemy z naszych reinwestycji, tak jak kupujemy z Payzy, z Perfect Money, tak też po, po akceptacji Waszych wniosków o weryfikację pojawi się takie okienko Credit Card Gateway. Dość wysoka prowizja, cztery i pół procent, na pewno najszybsza metoda wpłaty. Jeśli ktoś nie ma konta walutowego, to jest to najszybsza, najszybsza metoda wpłaty. Oczywiście jak mamy konto walutowe, to też w innych filmikach poruszałem tę kwestię. Jak, jak chcecie, to sobie, to sobie to poszukajcie. Jak to fajnie właśnie ominąć tutaj kilka z prowizji. Ale myślę, że to jest najprostszy sposób wpłaty, te cztery i pół procent, dużo, niedużo. Myślę, że nie powinniśmy tego liczyć, bo, bo to i tak się w momencie zwróci, bym powiedział. I, i naprawdę e, nie możemy patrzeć na te prowizje pod takim kątem, że są jakieś one drogie, tanie. Po prostu są, bo muszą napędzać system i tyle. E, jeśli macie jakieś pytania, bardzo serdecznie zachęcam Was do kontaktu. E, bardzo chętnie pomożemy na temat trafficmonsoon, jak i innych programów, które, w których działamy, które mamy na naszych filmikach czy artykułach na stronie w drodze po milion kropka p l. Was bardzo serdecznie za-, zapraszam na tą stronę. Tutaj masa artykułów o różnych, różnych metodach zarabiania pieniążków jest i, i bardzo, bardzo, bardzo fajnie artykuły mogą Wam pomóc w zarabianiu pieniędzy w internecie. To by było na tyle, moi drodzy. Do zobaczenia.